Słuchaj, jeżeli dotarłaś do tej lekcji i robiłaś wszystko po drodze, e, to znaczy, że już naprawdę jesteś bardzo bliska swojego aniołka i to znaczy, że powinnaś być z siebie bardzo, bardzo dumna, bo odwaliłaś kawał dobrej roboty i wykonałaś elementy aniołka. Ja już jestem z Ciebie dumna. Teraz przejdziemy do wykańczania tego aniołka, czyli zrobimy te wszystkie rzeczy, które świadczą, że on nabiera takiej duszy, że staje się naprawdę twój. Postrzywamy go. Ja często staram się, żeby we wzorach było mało szycia, ale tutaj specjalnie chciałam Ci pokazać e, tak dokładnie, krok po kroku, e, jak można właśnie różne elementy zszywać. Zrobimy mu policzki, e, zrobimy mu uśmiech. Ty oczywiście możesz też na swój sposób tego aniołka dokończyć, e, tak właśnie, żeby był szczególny taki twój. No to ja już nie przedłużam, przechodzimy do ostatnich już lekcji w tym kursie i mam nadzieję, że pochwalisz się swoim aniołkiem, prześlesz mi zdjęcie, bo jestem naprawdę maksa ciekawa, jak Ci wyszło. To lecimy.
Musimy mieć skrzydełka, serduszko i nóżki i jeszcze trochę tej jasnej włóczki i zabieramy się do roboty. Zaczniemy od skrzydełek. Układam sobie tego aniołka tak, żeby był, tu mam uszy, więc żeby był skierowany w tamtą stronę mniej więcej równo. Nawlekam igłę do włóczki, czyli taką zaokrągloną. Jak takiej nie macie, to może być zwykła, ale z grubym oczkiem. I teraz to skrzydełko sobie dopasowuję. Ok, właśnie tak ma być. Przytrzymuję, można przypiąć szpilką. I przyszywam tak, że tak, wkłuwam się w aniołka. I blisko tego miejsca, gdzie się wkłułam, to jest mega ważne, blisko tego miejsca, gdzie się wkłułam, wkłuwam się w skrzydełko. Trzeba to wszystko ciasno trzymać, żeby tutaj nie, nie zostały takie mm, no długie te nitki, żeby nie było widać. Teraz się wkłuwam znowu prosto w aniołka, a przebić mogę się nawet gdzieś tutaj, bo zaraz wrócę do tego skrzydła. Ale mega ważne, żeby właśnie na prosto, żeby to, co przyszywacie, żeby to szło prosto do tego elementu, jak najkrótszą drogą. O, pionowo to wbijam.
Tutaj jestem mm, bliżej tej, bo to skrzydełko, wiecie, jest dosyć grube. Tutaj jestem bliżej już ciałka, więc super, bo mniej nitki będzie wystawać. I przeszywam się obok. I teraz znowu pionowo do góry. I to sobie przeszywam, tą część. Tylko właśnie też, żeby nie za dużo tej nitki wystawało. Staram się tak po prostu manewrować igłą. Tutaj się wkuję obok. I znowu wyjdę tutaj z, w innym miejscu, tuż obok. I zaciągam mocno. No, czyli zasada jest taka, że wkuwam się jak najbardziej pionowo. Potem w ciałku to już mogę sobie tą włóczkę gdzieś tam przenieść. Nic tego nie widać. Staram się, żeby było jak najmniej widać tej włóczki, którą zszywam. Ok, już się ekstra trzyma. To teraz idę do drugiego, do miejsca, gdzie będzie drugie skrzydło. Jeszcze nie wiem gdzie, gdzieś tutaj. Przykładam. No i patrzę, czy po prostu one mają być razem. Tak, mogą być razem. Okazuje się, że ja tą nitkę zostawiłam sobie za krótką, dlatego odłożę ją na bok. Nie wolno jej tak po prostu obciąć i schować, bo musi być zabezpieczona. I teraz wezmę, wezmę po prostu kawałek włóczki, wkuję się w tym samym miejscu.
Żeby te dwa kawałki włóczki były razem. Potem je zwiążę. W tym momencie chciałam Wam pokazać, że te skrzydełka są minimalnie różne, bo ten ścieg, który to falbanka, którą robiłyśmy na koniec, ona teraz tutaj jest na prawej stronie, a tutaj na lewej. Ale myślę, że nikt tego nie będzie wiedział poza nami. Nie jest to coś, co bardzo zwraca uwagę. Dlatego tak, tak to zrobiłam. Zostawiam dłuższy kawałek, żeby zawiązać. Teraz układam równo te skrzydełka razem i cały czas kieruję się tą samą zasadą, czyli wkłuwam się blisko, żeby było jak najmniej, nawet jakbym miała w innym kolorze tą włóczkę, to po prostu wkłuwam się, wyobrażam sobie, że jest w innym kolorze. Wkłuwam się tak blisko, żeby jak najmniej jej wystawało. Następnie w środku idę do innego miejsca. Po, w środku tam, jak jesteście tą igłą, to możecie po prostu yy, się przemieszczać. A tu wkłuwam się jak najbliżej, tak żeby jak najmniej tej nitki wystawało. I przynajmniej u mnie takie zszywanie się sprawdza, także Wam polecam. I znowu bliziutko, gdzieś tutaj się blisko tego miejsca, które chcę szyć. I teraz jak wkłuwam się w skrzydło, to znowu jak najbliżej w ciałko. O. I dzięki temu będzie dobrze, porządnie przyszyte. Ja tu jeszcze tego aniołka trochę pomęczę. Aha, tam w pewnym momencie y, kamer, ręce mi uciekły od kamery. Pokazywałam, że tutaj ta część przyszywam tę i tę, czyli to taki rożek. O, tu jest nawet fajne miejsce do przyszywania, bo jak jest ta falbanka, to można wzdłuż tego szlaczka jechać. Też jest to mniej widoczne. Teraz wkłuwam się w ciałko, a pod spodem teraz już przejdę do tej górnej części.
I znowu pionowo, bliziutko się wkłuwam. Latam tą igłą, tam gdzie pasuje, ale grunt, żeby przy skrzydełku było, przepraszam, niewidoczne. No i oczywiście jak tutaj na przykład teraz mam tą nitkę, to muszę w to samo miejsce się wkłuć, żebym tam sobie nie zrobiła z przodu bałaganu. I tak jak to skrzydło jest grube, to wychodzę w jakimś takim miejscu niżej, nie na samej górze, niżej tutaj, bliżej ciałka. I znowu jak najbliżej się wkłuwam. Myślę, że już wiecie, o co mi chodzi. Ja już mam prawie przyszyte. Sprawdźmy. Jest całkiem porządnie przyszyte. Jeszcze trochę poprawię. To jest mega ważne, zwłaszcza jeżeli robicie coś dla dziecka. Yy, takie zszywanie, bo pokazuję oczywiście nie tylko po to, żeby było widać na aniołku, ale wierzę, że zrobicie jeszcze bardzo dużo świetnych projektów. I, i wiem, że właśnie zszywanie często przysparza problemów, także trzeba porządnie, yy, powoli przyszyć, żeby te części dobrze się trzymały, bo wtedy naprawdę będą służyć. Myślę, że zszywanie skrzydełek mogę uznać za zakończone. Teraz jestem w tym samym miejscu, co ta początkowa nitka i zawiążę je razem, zwiążę je razem wszystkie na kilka supełków, a potem przeciągnę do środka. Gratuluję! Najtrudniejsze, najtrudniejsze zszywanie jest za Wami.
Zanim zaczniemy przyszywać serduszko, chciałam Wam coś pokazać. W tym moim oryginalnym pierwszym aniołku, którego pokazywałam Wam wcześniej i pytałam, czy chcecie kurs, zrobiłam takie rączki.
Z nitek. One są przyszyte tu i przyszyte tu do serduszka. I to Wam pokażę, jak to zrobić, ale w, w drugiej wersji <laughs> możecie po prostu zrobić tak, że tu obszyjecie na okrętkę kilka razy i tu przy serduszku, a potem po prostu serce przyszyjecie tu do aniołka. I będzie wyglądało, jakby tutaj na dole trzymał rękami. To, żeby zrobić rączki, to robimy tak. W miejscu rączki wkuwam włóczkę. Ojej, biedny aniołek. W miejscu rączki, no tak mniej więcej to samo. I tu przeszywam kilka razy, robiąc rękawek. I teraz się wkuwam tak, żeby być na dole tego miejsca. Układam równo serce, tu gdzie ma być. I przeszywam do serca, tak żeby nie było za długo. Ja zrobiłam trochę da- za daleko tą rękę, to będzie po prostu tutaj trzymać. I teraz wkuwam się w serce i przez jedno oczko na okrętkę obszywam. I teraz przez sąsiednie oczko.
Albo więcej razy w to jedno, jak Wam będzie ładniej. Mi się ta włóczka trochę rozdziawia, dlatego muszę uważać na to. Jak się za bardzo rozdzieli, to będę musiała nową wziąć. Ok, i ona już jest wystarczająco dużo razy zrobiona. Teraz kilka razy wkuję się w serce, żeby ją zabezpieczyć. I przejdę na spód serduszka. I teraz tak trzymając blisko, uważając, żeby było równo, przyszyję je delikatnie do brzuszka. Patrzę, czy dobrze rączka. No trochę mi się ta włóczka rozdziawiła, nie wiem, czy tego nie poprawię. I tutaj znowu się wkuwam w serce i znowu w brzuszek, tylko kilka razy. Jest to dosyć malutkie, także trochę trudno się to robi. No ale co zrobisz? O, i zaczyna już być naprawdę widać efekt. Teraz idę do drugiej ręki. Czy muszę zobaczyć? To jest trzeci rząd. Raz, dwa, trzy. Tutaj trzeci rząd od szyi. Nie, trzy zostały. Raz, dwa, trzy rzędy zostały i w czwarty. Czwarty na okrętkę obszyłam. Czyli pod trzecim rzędem.
Patrzę, żeby było równo. Zaciskam włóczkę, żeby serce było przyczepione. I tak samo tutaj robię rękawek. Jeżeli zrobiłyście sukienkę w innym kolorze, to z rękawkiem będzie ciężko. Można wtedy zrezygnować z tej widocznej rączki. Teraz muszę przejść pod ten rękawek. Chyba to nie miało sensu, bo się cofnęło jeden krok. No ale w każdym razie kilka razy tu na okrętkę przeszywam i idę do serduszka, do tego samego miejsca, do analogicznego miejsca. Najlepiej w tym momencie po prostu zobaczyć, jak to wygląda. Mhm, jestem w dobrym miejscu i na okrętkę kilka razy. Tak, żeby wyglądało to jak rączka. Tu za daleko wyszłam. Teraz nie będzie to dobrze wyglądać, więc chowam. Wracam. To przyszywanie myślę, że dlatego jest takie nielubiane, że po prostu trzeba bardzo uważać na każdym etapie.
No, teraz mi się zablokowała igła, więc powoli, powoli. Ok. Serducho jest przyszyte. Teraz ostatni moje tutaj wkłucie się w ramach tej rączki. Albo nawet już mogłabym sobie podarować. Patrzę, czy się równo rozkłada. I teraz zabezpieczam tak, że przeszywam kilka razy w serduszku. Mhm. I tą nitkę można po prostu schować. Kilka razy przeszywam, o, obcinam, wkłuwam szydełko w inne miejsce i chowam. Porządnie, żeby nie, żeby nie była za blisko tej dziurki, żeby nie wyszła z powrotem. I mamy łapki przyszyte. Tą włóczkę, która była tutaj od rączki, początkowa, przeszywamy do tyłu i też w ten sposób zabezpieczamy, że kilka razy przeszywamy w różnych miejscach, żeby ona tam się zahaczyła o wypełnienie w środku, a potem ją przeciągamy do środka. Patrzcie, nie chcę. Ok. No i aniołek jest już prawie, prawie gotowy. Jeszcze potrzebuję nóg i aureoli. Ale nogi to już jest naprawdę przyjemność. Przyszywanie nóg. Wybieramy miejsce. Ja tak wybieram tuż pod falbanką. Z jednej, z drugiej strony. Układam sobie, czy dobrze wyglądają.
I na okrętkę przyszywam. Kilka razy wystarczy. Przyszyłam się w bok, żeby było nie było tak dużo na jednym miejscu i znowu jeszcze tu i wystarczy. Zostawiam tą włóczkę do zawiązania. I teraz druga noga analogicznie. Ona ma taki jakby więcej, można zobaczyć, że tu jest więcej, tu mniej, no to to daje do przodu. I tu będzie równo z drugiej strony. Jest porządnie przyszyte. Idę znowu do tej drugiej włóczki. Zawiązuję na kilka porządnych supełków i przeciągam do środka i gotowe.
Łapię obie i wciągam do środka. Trzeba tak porządnie nawet za to wypełnienie tak po, po prostu pociągnąć do środka, żeby przypadkiem ta włóczka nie wyszła z powrotem.